Żuk bombardier. Wybuchowe bąki. Wypuszczanie zjadliwych gazów z pupy to nic specjalnego. Każdy to potrafi. Ale niektóre zwierzęta osiągnęły w tej dziedzinie olimpijskie mistrzostwo. Wśród owadów bez wątpienia takim mistrzem jest żuk bombardier. Jego prawidłowa nazwa to strzel bombardier albo strzel kanonier, bo jak prawdziwy kanonier strzela do wroga z pupy jak z armaty. To prawdziwy czarnoksiężnik, w którego pupie znajduje się tajne laboratorium. Jest tam kilka komnat otoczonych grubymi murami. Są one bardzo małe, bo nasz żuk mierzy zaledwie jeden centymetr. W jednej z komór jego odwłoka, tak nazywa się pupa każdego owada, magazynowane są dwa różne płyny. Kiedy do bombardiera zbliża się wróg, taki jak żaba, pająk czy stado mrówek, dwa płyny przedostają się do drugiej komory, gdzie dodawany jest trzeci, działający jak zapalnik bomby. Ta druga komora ma grube i odporne ścianki i kończy się dwoma rurkami umieszczonymi po dwóch stronach owadziego tyłeczka. Żuk bombardier mierzy odwłokiem we wroga i wypuszcza serię szybkich salw armatnich prosto w jego nos. Nieprzyjaciela oblewa żrący płyn o temperaturze gotującej się wody. Jeśli jakimś cudem to przeżyje, na pewno zapamięta taką nauczkę i będzie wiedział, że bombardiera nie należy zaczepiać. Hasta la vista, baby. Samemu żukowi, który też jest drapieżnikiem, podczas ostrzału nieprzyjaciela nic złego się nie dzieje. Chociaż w jego zadku dochodzi do prawdziwej eksplozji, to grube ścianki wybuchowej komory sprawiają, że jest bezpieczny. Pozbywszy się wroga, może spokojnie poszukiwać drobnych zwierzątek, którymi się żywi.